Spod zamku Streczno przez Żylinę pojechaliśmy pod Hrad Lietava i to on, to takie okrągłe w środku duże, to wielki rondel. Zobaczymy to potem z góry. I już jesteśmy prawie na zamku. Według wszystkich źródeł i znawców zamek lietawski to tylko ruiny i nie wolno tam wchodzić. A zobaczycie, co tu się dzieje. I tu niespodzianka miła. W środku, wbrew informacjom, zapowiedziom, atmosfera miła, przyjemna, wręcz rodzinna, domowa. Ubiera się kapcie i idzie się na górę, na fajnie odnowione miejsca z ciekawymi wystawami. Nic to nie kosztuje. Jest tylko skarbonka, można wrzucać tam datki na pomoc organizacji, która zajęła się zamkiem i wszystko to robi.
Do strzału jedziemy dalej.
To widok na Żylinę.
Możesz ubrać.
Ty w tej czapce by ci było dobrze, Mateusz. Przymierz.
Wiadra nie ma.
I zapowiadany wcześniej wielki rondel. Z góry go teraz oglądamy. A w tle piękna panorama Małej Fatry. I za chwilę już opuszczamy zamek Lietawski. A tam daleko widać już Sulowskie Skały. I tam też mamy zamek. O, tu to Sulowskie Skały, z prawej Brada, a z lewej Sulowski Hrad.